Wstajemy! Zieloni, zieloni, wstajemy!
Ciao, jestem sam.
Zielona siódma trzydzieści cztery.
Wreszcie po roku znów czuć tę ekscytację. Ci ludzie, piosenki. Nawet kabelek nie wydaje się jeszcze taki straszny. Przechodnie machają, uśmiechają się. Jest po prostu pięknie. Z drugiej strony odrobina niepewności. Czy dam radę przejść całość? Czy na pewno wzięłam ręcznik? Perspektywa dziesięciu dni wędrówki może wydawać się nieco przytłaczająca.
Mówi się jednak, że pierwszy kryzys przychodzi trzeciego dnia. Wtedy bąble z dwóch poprzednich dni zaczynają się kumulować. Ma się wrażenie, że mitologiczna meduza powoli przeszywa wzrokiem nasze łydki. Czujemy, że stężenie pasztetu i kabanosów we krwi przekroczyło już optymalną normę.
Siostro, kabelek bierzemy.
Wydaje nam się, że od noszenia kabelka zrobią nam się bąble, tyle że na dłoniach. A informacja o niezdatności wody do picia w wiosce, w której będziemy nocować, wcale nie poprawia sytuacji.
Jest jednak taki szczególny czas każdego dnia, gdy wszystkie niedogodności przestają mieć znaczenie. Jesteśmy po prostu tu i teraz.
Tak wiele dobra właśnie w spojrzeniu drugiej osoby.
Istnieją jednak pewne grupy osób, których kryzys nie dopada. Albo raczej dopada, ale które wiedzą, że muszą iść dalej. Bo nie idą tylko dla siebie.
Zieloni, zieloni, pięć minut do wyjścia!
Teraz to już cztery właśnie.
Cztery minuty do wyjścia!
Tutaj na sam przód wysuwa się chyba najbardziej podejrzana grupa osób – porządkowi. Gdy ty czujesz, że idziesz już na oparach nie tylko zmęczenia, ale i bólu stóp, nagle zauważasz biegnącego obok porządkowego, a wraz z nim chroboczące pudełko, na którego trzaski odpowiada on krótkim, zaszyfrowanym komunikatem, to wiedz, że coś jest na rzeczy.
Do tej samej grupy zaliczyć możemy braci tubowych.
Man on a mission, I'ma get it, you know I be on the way. Yeah. You know I be on the way.
Tuba wzmacnia uda. Słyszę to codziennie po dziesięć razy, więc jak mogę nie, nie nieść tub?
Ile, ile razy brat już niósł tubę?
Dzisiaj dwa, wczoraj trzy, przedwczoraj dwa, średnia dwa i pół.
Mhm. Mhm. I ile jeszcze razy brat zamierza nieść tubę?
Codziennie minimum dwa razy.
Bardzo dziękuję za wywiad.
Skwitujmy to krótko, acz dosadnie. Nie wszyscy superbohaterowie noszą peleryny. Nasi noszą tuby.
Bez nich część pielgrzymów nie doszłaby do celu.
W tym roku nasz medyk składa się z samych profesjonalistów.
Dbają o to, aby nasze stopy nie wyglądały jak jeden wielki bąbel.
Nasza służba trwa praktycznie dwadzieścia cztery na dobę. Zaczynamy rano od wyjścia, idziemy z tyłu grupy zawsze z apteczkami i wieczorami otwieramy swój punkt i przyjmujemy każdego pielgrzyma, który jest chętny albo potrzebuje po prostu przejść jeszcze jeden dzień.
O nich układane są już pieśni.
Nie ma już takich medyków, nie ma już takich jak my.
I to oni prawdopodobnie karmią czymś porządkowych.
O świcie, w największy skwar w samo południe, wieczorem, po całym dniu marszu, cała wieś musi słyszeć, że idą zieloni. Oczywiście na czele z zielonym muzykiem. To dzięki nim wieczorne apele były wydarzeniem, na które czekało się z niecierpliwością.
Pojawiają się znikąd, opanowują teren, robią swoją robotę i znikają. Są wszędzie. I gdy wieczorową porą zbliża się złota godzina, wiedz, że szykuje się nalot. Nalot, który ze starannie zaplanowaną taktyką przeprowadzą zielone kamizelki, aby uwiecznić najpiękniejsze kadry pielgrzymkowego życia i puścić je w świat.
Jedna z ostatnich grup reprezentowanych licznie, e, znaczy reprezentowanych przez kleryka Filipa, czyli klerycy. I w sumie można by się zastanawiać, co w nich takiego szczególnego. Ni to ksiądz, ni to zwykły pielgrzym. No i właśnie w tym rzecz, to tacy do tańca i do różańca. Nie wiem jak inni, ale nasz kleryk był jedną z barwniejszych postaci pielgrzymkowych. Raper, tańcerz i choreograf.
A teraz postać, która mknąc przez pola i lasy, przed i za pielgrzymką, musi wykazać się zdolnościami, którymi nie powstydziliby się szybcy i wściekli.
Dzień dobry w dniu szóstym. Jesteśmy zmęczeni, opadamy z sił. Już po prostu się nie da, stopy bolą. Ale co z tego? Mamy cel. Dążymy do jednego celu i damy radę jutro czterdzieści kilometrów. Ja co prawda grzeję tyłek na siedzeniu kierowcy, ale idę jutro z moją ekipą i będzie moc.
Każda wyprawa musi mieć przewodnika. My mieliśmy dwóch. I to jakich? Oprócz standardowego pakietu cech i funkcji przewodników, mieli oni dodatkowe supermoce.
Grupa biało-czerwona, zaproszeni są wszyscy.
Ksiądz Piotr świetnie sprawdzał się w roli prezentera codziennych wiadomości, aby na koniec zrzucić sucharem. Ksiądz Rafał, oprócz swatania,
Kawaler mówi, że ona, a ona mówi, że się zgadza, to czyżbyśmy zapoczątkowali coś pięknego?
skupiał się na pozyskiwaniu przyjaciół dla grupy Zielonej.
Całe wojsko budzi się!
Droga grupo, ja rozumiem, że jest tradycja. Siostra Ania z szoku tutaj.
Pielgrzymka to nie tylko codzienny, wielogodzinny marsz. Tak, w czasie drogi wyjdzie z człowieka wszystko to, co chciałby najbardziej ukryć. Obok wyzwania fizycznego jest to konfrontacja z prawdą o nas samych. To czas niezwykły, bo uświadamia nam, że nie jesteśmy niezniszczalni i samowystarczalni. To czas, który pokazuje nasze słabości, uczy pokory. Czy w obliczu zmęczenia i niewygody zauważymy obok nas drugiego człowieka?
Dziękuję.
Dzień szósty. Msza święta w Smardzowicach. To między innymi tutaj to, o co prosimy, możemy wprowadzić w czyn. Pielgrzymka to niewątpliwie szczególny czas. Jego wspomnienia towarzyszą nam potem cały rok.
Od wieków swoje.
Ból kolan, mało snu.
Myślisz, o tej porze to robić?
Oczywiście to też pamiętamy. Ale nie ma co. Najbardziej chyba wspominamy atmosferę.
Moje.
A atmosferę tworzą ludzie. I nie tylko ci idący te trzysta kilometrów obok nas, ale także ci spotkani po drodze. My nie wiemy, że ich spotkamy. Oni tak.
Teraz was musiałam szukać, żebyście tu przybyli.
W spojrzeniu tej rodziny, która naprawdę szykuje się tego dniami, bo przejdzie pielgrzymka przez ile? Pięć minut? A ona to przeżywa.
Garami jechałam przez Księżą Wolę.
A ci idący obok nas oczywiście też.
Zieloni, zieloni!
Oni zostają na długo.
Brunetka czy blondynka, czy jakiś mix?
Michał?
No!
Oczywiście!
O. Ma ktoś pierścionek? Dobrze, i kiedy chcecie ślub?
Tak wytłumaczyłaś zasadę.
Miało być.
Strzeli mi ktoś tą kanapeczkę z pasztetem, please.
Już powoli czuć coś w powietrzu. Czuć, że zbliżamy się pod jasnogórskie wały.
Dziś przeszliśmy dwadzieścia osiem kilometrów. Znaleźliśmy się nieopodal Częstochowy.
Ale zanim czeka nas jeszcze jeden przystanek. Jaskrów. Ten nocleg jest inny niż każdy poprzedni. I gdy idąc, trzy czwarte grupy wie, że jak usiądzie, to już nie wstanie. Tak teraz tańczy cała Zielona.
A żeby tego było mało, ale dobra, co się dzieje w Jaskrowie, zostaje w Jaskrowie.
Dobra, pierczatki, skończyło się przyjemnie. Przechodzimy teraz do was na poważnie.
Za to poranek w Jaskrowie, mimo usilnych starań siostry Basi, do najłatwiejszych nie należy.
Wstajemy! Zieloni, zieloni, wstajemy!
Po drodze przeprośna górka, poranne powitanie wojska.
Grupa Zielona! Idziemy na! Jasno! Idziemy na! Jasno! Idziemy na! Jasno! Całe wojsko budzi się! Wszystkiego dobrego, zieloni, do zobaczenia na rozzielonymi. Wszystkiego naprawdę sympatycznego. Jakbyście wstali wcześniej, pomyślcie, że my jeszcze wcześniej.
Zostało siedem kilometrów. Muzyk staje się coraz głośniejszy.
Idziemy do nieba, do nieba, bez butów, plecaka i chleba do nieba.
Pięć kilometrów. Przystanek w Mirowie. Dwa kilometry. Nagle tempo niekontrolowanie przyspiesza,
Rozmawiamy między niebiosami.
aby jak najszybciej ujrzeć to, co znajduje się tuż za rogiem.
Grupa Zielona! Grupa Zielona! Dotarliśmy! Na miasto! Jezus! Królem! Maryja! Królowa! Nasza grupa was tam wszystkich pozdrawia! Nasza grupa was tam wszystkich pozdrawia!